Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Freeways. Idziemy po kolei, tak? Po kolei w tą stronę, czyli weźmy sobie tą. I mamy, co my tutaj mamy? Trzy domki, z których ludzie chcą się dostać wszędzie, tak? Z każdego chcą się dostać wszędzie. Mamy też główną drogę, z której też chcą się dostać wszędzie, tu się chcą dostać wszędzie, tutaj, tutaj, tak, dokładnie. Czyli mamy sytuację do połączenia wszystko ze wszystkim. Co ja tutaj widzę? Ja tu chyba widzę dwie koniczynki. Coś mi się tak wydaje, że tak będzie najlepiej. No zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Także połączyłbym sobie może na początek tą główną drogę, jedną z drugą, tak bez żadnych kombinacji. Niech oni już tutaj zaczną jakoś jeździć. Teraz połączylibyśmy sobie w pionie te wszystkie rzeczy, czyli tu podjedziemy sobie kawałek prosto. Nie sprawdziłem nawet, czy można robić wiadukty, bo już w poprzednich odcinkach były takie niespodzianki, że nie można, no ale na szczęście można. No bo bez wiaduktów to tutaj musiałbym chyba jakieś ronda robić. Okej, dojeżdżamy sobie do tego miejsca, przejeżdżamy kawałeczek, zjeżdżamy, łączymy się z tym. I od razu bym sobie też zrobił coś takiego w tym miejscu, czyli jedziemy kawałek tutaj, wychodzimy na wiadukcik, zjeżdżamy na ziemię, łączymy się z tą drogą. Pięknie, proste. Ja od jakiejś linijki <laughs> powinienem robić chyba. Przyłożyć sobie linijkę do myszki i żeby to jakoś, no, prościej było. No ale powiedzmy, niech będzie. I teraz zacznijmy od tych takich, nie wiem, listków koniczynki, co to jest, od tych takich spiral, czyli to sobie wszystko połączymy. Tak, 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 tędy, stąd jeszcze zjazd tutaj oraz jeszcze te wszystkie skróty, chociaż z tymi skrótami to ja może bym poczekał. Na razie właśnie zrobię te wszystkie takie zakręcone drogi, a potem ewentualnie gdzie się zmieszczą, no to te takie skróty się porobi. To jeszcze tutaj jakoś na górę wjechało, mam nadzieję, że wjechało i tutaj jeszcze jakiś zjazd. Ok, niby gotowe, ale ja jeszcze tego nie zatwierdzam, ponieważ trzeba by zrobić jeszcze przejazd na pewno w tym miejscu. Przejazd jeszcze niech będzie sobie tutaj. Na razie robię tam, gdzie jest miejsce, bo tu między tymi koniczynkami to będzie ciasno. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. To z tym i to z tym. No i to było proste. I teraz tutaj to będzie trzeba podłączyć tutaj. Tu będzie trzeba zrobić jeszcze wjazd na tamto. Ajdź, ale tu ciasno. Dobra, to sobie połączymy jakoś tak. Teraz stąd.
Żebym ja to dobrze zrobił. Stąd tutaj, stąd tutaj. No i teoretycznie wszystkie przejazdy są, a żeby jeszcze bardziej to uprościć, to ja bym jeszcze połączył tutaj jedno z drugim, żeby tam nie musieli na górę wjeżdżać, żeby sobie skrócili w razie czego tak. I taka sama sytuacja w tym miejscu. Więcej chyba nie uproszczę, więc po prostu włączymy tą symulację i zobaczymy, czy to się nie przyblokuje. Myślę, że i tak przekombinowałem, gdyby nie robić tych wszystkich skrótów i tak dalej. I tak by to zadziałało. Okej, ale niech będzie tak porządnie zrobione. Przechodzimy tutaj dalej. Przechodzimy dalej. I co mamy teraz? Główną drogę, tak, główną drogę. Tu jakieś takie, ogólnie chyba wszystko ze wszystkim. Tak, wszystko ze wszystkim trzeba połączyć. Gdzie mamy taki jakiś, powiedzmy, główny ruch? No główny ruch myślę, że tą 64 puścimy. Połączymy sobie to prosto, a potem... Aha, tylko że oczywiście, dobrze, proszę <laughs> o zresetowanie tego, ponieważ oczywiście nie zauważyłem, że tutaj będzie ruch lewostronny. No dobrze, dobrze, czyli coś dla urozmaicenia. To połączymy sobie z tym. A tam prawostronny, prawostronny, <laughs> okej, czyli tam jest dobrze. Z tym podjedziemy kawałek prosto, przejedziemy sobie tu jakimś wiadukcikiem nad tym, zjedziemy na ziemię i połączymy się z tym. Dobrze. Czyli to jedno mamy rozwiązane. Teraz, jeśli chodzi o wyjazdy jeszcze z tej drogi, to na pewno dużo osób tam chce na tą zieloną drogę jechać, więc zrobimy taki zjazd tędy. I ja bym od razu zjechał już na ziemię i połączył się z tym. Dobrze. I jeszcze troszkę was chciałoby wjeżdżać do tej fabryczki i jakieś pojedyncze osoby tam. To sobie zostawię na koniec. Najpierw chciałbym jednak ten duży ruch obsłużyć. Tu jest dużo. Okej, dobrze. Tu będzie prosto. Przejedziemy sobie w ten sposób na wiadukciku. Nad tym zjedziemy na ziemię i połączymy się z tą drogą. To łatwo rozwiązać. Tam na tą drogę po lewej stronie na górze jest troszkę chętnych. Tu są drzewka, będzie trzeba uważać, żeby żadnego nie uszkodzić. Przejedziemy sobie taką drogą, prościutko przy tym lesie, autostrada przy lesie po prostu. Podłączymy się tam, pięknie. Parę osób chce jechać na tą ciemną niebieską, to też na razie mnie za bardzo nie interesuje, to nie jest aż takie ważne. Bardziej by mnie teraz interesowało to, jak ci ludzie tutaj wjadą na tą fabrykę. Na tą fabrykę, żebyście wjechali, to by trzeba zrobić na przykład gdzieś stąd może taki wyjazd. Tutaj do góry, przejedziemy sobie nad tym, na ziemię, tutaj i przy okazji też bym podłączył tych do tej fabryki. A to można by zrobić po prostu rozgałęziając się na tym wiadukciku i łącząc się gdzieś tutaj. Ok.
Z tamtym jeszcze czekamy. Z tej drogi, no tutaj jest duży ruch. No to co, najpierw najprostsze rzeczy, czyli puścimy sobie ruch w tą stronę, niech mi już tam uciekają. Dużo jeszcze chcę jechać na tą zieloną drogę. Tak się patrzę, co by tu można zrobić. No chyba po prostu wyjedziemy stąd jakoś. Wjedziemy sobie na drugi poziom, przejedziemy nad tym wszystkim. I tu by można już zjeżdżać i nawet się połączyć w tym miejscu. Bardziej myślałem, że gdzieś po tamtej stronie, ale w sumie po co, jak można się tu połączyć. Część z tych osób też chciałaby dojechać do tej fabryczki, czyli po prostu... Ajdź, chodź tu. Czyli po prostu stąd połączyłbym się do tego miejsca. No i teraz trzeba by rozwiązać jeszcze problemy z tymi pojedynczymi osobami, które chcą tam dojechać, ale może wcześniej wyjazd z fabryki. Właśnie, to jest ważniejsze. Zobaczcie, jaki tutaj ruch będzie. Więc teraz pytanie, jakby was tutaj jeszcze powciskać? Okej. Ja bym zrobił taki kawałeczek tutaj na wprost. Zakręcik, wiadukcik. Przejedziemy nad tym. Tutaj zjedziemy i połączymy się z tym. Teraz. Właśnie. Dobrze. W sumie, <laughs> tak się zastanawiam, tu by można jakoś połączyć, a wtedy od razu ci, no tam na to zielone mogliby jechać. A jeszcze tam byście chcieli, tam byście chcieli. To znaczy, to i tak muszę połączyć, co nie? To i tak muszę połączyć w tym miejscu. To nam rozwiąże parę problemów, ale chcielibyście właśnie jeszcze stąd. Tu trzeba tak wykręcić i się tam podłączyć pod spodem. To nam się połączyło i teraz jeszcze tam na górę trzeba wjechać. Gdzie ja mam tą drogę tam na górę? Okej, widzę. Stąd. Stąd się odgałęzimy. Przejedziemy nad tym. Tu sobie zjedziemy i tu się połączymy. Dobrze, czyli z fabryki mogą już dojechać wszędzie, gdzie chcą. Teraz jeszcze, bo to jeszcze nie koniec. Jeszcze mamy te pojedyncze osoby, które muszą tam jeszcze dojechać. Więc ja bym to zrobił. Ja bym to zrobił tak, że stąd, z tej drogi tutaj pod spodem, wykręcimy sobie jakoś tak pod tym i wjedziemy tam. Pięknie, to mamy połączone. Z tej zielonej chcielibyście wjechać na ciemną niebieską. Czy to będzie proste do zrobienia? Powinno być, tak, to powinno być proste. Wystarczy, że tu się odgałęzimy, przejedziemy pod tym wszystkim i połączymy się z tym. Super. Wy, gdzie chcecie jechać? Tam, do tych jasno-niebieskich, a do jasno-niebieskich wy moglibyście... Właśnie, skąd wy moglibyście? Tu gdzieś chyba.
Albo kawałek dalej, no jak najwcześniej, chociaż i tak właśnie, to będą już pojedyncze osoby, tutaj też nie ma co się za bardzo tym przejmować. Przejedziemy tędy, wykręcimy, zjedziemy na dół i połączymy się z tym. Dobrze, to mamy wszystko i jeszcze ostatni. Chwila, czy ja z tej drogi jeszcze tych... Aha, tutaj jeszcze nie połączyłem tych głównych chętnych, no ale tu będzie prosto, tak. Podłączymy się na pewno prosto do fabryczki, zapomniałem sobie jakoś o tym. Tam na górę teraz będzie ciekawie. <laughs> Tam na górę teraz będzie ciekawie dojechać. No dobra, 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 ale to się uda. Tu po prostu wykręcimy w ten sposób, wjedziemy na wiadukcik, przejedziemy sobie nad tym znakiem, przejedziemy, w sumie ten znak i tak jest nad tą drogą, no ale okej. Przejedziemy jakoś tędy, tutaj, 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 <laughs> zjedziemy sobie na dół i tam do granicy, pięknie. I jeszcze chcielibyście tam do tych zielonych pojechać. No dobrze, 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 dobrze. I to też chyba będzie proste po prostu stąd tutaj. Teraz trzymajcie kciuki i właśnie, serio trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę, ale zobaczymy. Działa, to działa. Jest dobrze. Okej, mamy to, pięknie. I mamy ostatnią tutaj mapkę, to znaczy ja liczę, że to się jeszcze powiększy, że to nie będzie już koniec serii, jeszcze bym sobie w to pograł. Co tutaj mamy? Cztery drogi. Cztery drogi z niezbyt dużym ruchem, ale za to z górami, czyli będzie trzeba po prostu wcisnąć koniczynkę, ale też właśnie, bo od razu trzeba zauważyć, że tutaj no nic nie pasuje. Tu jest ruch lewostronny, tu jest prawostronny, tu jest prawostronny, tu jest lewostronny. Czyli będzie improwizowana koniczynka, czyli jak mi wyjdzie, tak <laughs> się połączy. Okej. Stąd przejedziemy sobie przez środeczek jakoś tak ładnie do tego. Teraz stąd wyjedziemy kawałeczek tak, przejedziemy sobie nad tym, w to miejsce zjedziemy na ziemię i tutaj. Teraz trzeba by połączyć jeszcze się stamtąd. Czy mi nie zabraknie czasami wiaduktów tutaj? Coś się tak obawiam, że może mi zabraknąć wiaduktów, chyba że żeby oszczędzać poziomów, to tym przejechalibyśmy bardziej tędy. Wjedziemy sobie na wiadukcik w tym miejscu. Jedziemy sobie na wiadukcik w tym miejscu i tak się teraz zastanawiam, jak ja to później zrobię. Czy stąd... Dobra, wiecie co, zrobimy najpierw tak, że stąd bym sobie przejechał tędy. Tu będzie trzeba wejść na drugi poziom. Tak. Tu sobie zjedziemy. Połączymy się z tym. Teraz ten wiadukt, niech on idzie dalej na wiadukcie. Tak, wiadukt niech idzie na wiadukcie. Do tego miejsca zjedziemy sobie na ziemię. I teraz uwaga, uwaga, bo <laughs> będzie ciekawie. Będzie koniczynka na czymś takim. Czyli co na pewno potrzebujemy? Zjazd stąd, żebym nie zepsuł. Żebym nie zepsuł. Chwila, chwila, chwila.
Tak. Zrobimy sobie taki zjazd w to miejsce. Dobrze. Co jeszcze potrzebujemy? Na tych ciemno-niebieskich zjazd też stamtąd, ale zjazd stamtąd. To my możemy zrobić tędy, niżej i do wiaduktu. Okej, ci są podłączeni wszędzie. Co to będzie? Teraz. No to na pewno najprostsze będzie z tym się połączyć, ale jeszcze tam musimy jakoś na dół. Jakoś na dół. To wiecie co, na dół to ja się połączę tędy po prostu. Po prostu nie tędy, nie tędy. Da się to wyburzyć? Ajdź. Źle, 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 bo to jest przecież po drugiej stronie, sobie zapomniałem. Inaczej, inaczej, inaczej. Przecież tutaj. Tak? Stąd w to miejsce. Okej, dobra. Stąd w to miejsce i tu sobie też łatwo zjedziemy tędy, tędy i do granicy. Okej, to jest ze wszystkim połączone. I jeszcze teraz musimy się połączyć. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Już patrzę, już patrzę, już patrzę. Tu się raczej nie przecisnę przy tej górze, ale przecisnę się inaczej. Przejedziemy sobie pod tym, objedziemy te wszystkie góry w to miejsce i jeszcze musimy pojechać tam, a żeby pojechać tam, to ta droga. Jej już... Czy ja ją odwrócę? Czy dałoby się zrobić coś takiego, że podłączę się z tym tu, przejadę po tym i połączę się z tym? Tak, da się. No, to by trzeba usunąć. No nie da się niestety usuwać rzeczy w tej grze. No przykro mi, więc może to nie będzie pięknie wyglądało. No ale trudno. I jeszcze o was sobie zapomniałem. Dobra. O was sobie zapomniałem, ale to też nie będzie raczej nie będzie trudne. Tu wyjedziemy przy samej granicy. Wjedziemy na wiadukcik i podłączymy się tu. I jeszcze chcielibyście tam pojechać i z połączeniem się tam też bym nie widział problemu, po prostu stąd kawałeczek dalej i w to miejsce. Pięknie. Pięknie. Ciekawie to wygląda. No chciałem koniczynkę zrobić, ale jak widzicie, no moja koniczynka, tak? Ważne, że działa, to się liczy. Wydajność 275. No może być. I zobaczcie, co my mamy, ile jeszcze poziomów. No także ta seria jeszcze troszeczkę będzie trwała. Jeśli chcecie kolejne odcinki, no to zostawcie łapkę w górę. Jakiś komentarz możecie napisać i dziękuję za oglądanie. Słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.